O fuj, no chyba nie. Mini trepanacja? No nie, to już jest... Ale po co my... O, wiertło się zepsuło. Ale po co mielibyśmy go... Aj, kumam już. On ma te swoje tam przeciwciała do tych grzybów tam. Dzięki temu będziemy mogli teraz zejść na dół. O! <laughs> Nie, nie, nie! O, fuck! O! Idź stąd! Idź! Chyba się uspokoiło. Nie! Nie! W mordę nie! O, ale double fail. O Jezu, on tam jest. Nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, Daniel, nie patrz. O Jezu, świrujemy. W tym pomieszczeniu wyjątkowo szybko sanity spada. Jezu, myślałem, że mnie zabije. Jeszcze drzwi otworzyłem mu, kurde, jaki głupi jestem. Poszedł sobie, poszedł, powiedz, że poszedł. Nie patrz na ciała, nie patrz! Jezus Maria. Oj, dziękujemy panu. Jakieś lekarstwo, coś. Schorzymy lekarstwo na głowę. Jezus Maria, poszedł sobie.
Jezu, jedna oliwa mi została, jeden słoik. I 60 tinderboxów, których... Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, tnie się! Jezu. Fraps dużo FPS-ów zabiera. Jezu, to było przeżycie. Dobra, sprawdzę, ile czasu się nagrywa i zaraz wracam. Okej, witam was po krótkiej przerwie. Tak ni stąd, ni zowąd wspomnę, że sorry, że tak dopiero teraz wrzucam ten odcinek po dniu przerwy. Ale z kolegą nagrywaliśmy właśnie wczoraj tę właśnie niespodziankę. <laughs> I wstawię ją po skończeniu serii Amnezji. Tak więc mam nadzieję, że się nie możecie doczekać. <laughs> Dobra, my lecimy dalej. <clears throat> A i sorry za ten odcinek, on jest bardzo przycięty w połowie i na szczęście zostawiłem najciekawszą akcję. Tak, no i to tylko na tyle, bo... Aha, więzienie, nie, dzięki, ja do więzienia chcę wracać. No, mam nadzieję, że się nie gniewacie, ale jakoś tak w miarę połączyłem wszystko sprawnie. Ten odcinek wrzucam razem z poprzednim, więc... Co to jest? Kanał ściekowy. Cholera. Nie lubię kanałów. Kanały mi się źle kojarzą ogólnie. Fuck, jak ponuro. Ej, zaczekajcie, zaraz wracam, coś mi przycina. Muszę coś ustawić w frapsie. Okej, już jestem. <clears throat> Okej, już jestem, teraz powinno być git. Chyba. Nie wiem, co się dzieje, coś fraps mi klatki. O, nie, o, no i co ty... Nie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Klatkuję. O, nie. Idź prosto. Albo coś włączyłem, co mi w FPS-y niszczy. Albo nie wiem, o co chodzi.
Fraps lubi klatki usuwać. Dobra, już się poszedł. Pójdę w lewo. No, za dużego wyboru tutaj nie mamy do przejścia. <laughs> Wszędzie kraty. Dziękujemy, dziękujemy. Tędy nie. Ups, przepraszam. A, to gadu tak muli, kurde. Gadu klatkuje. To jest? To jest? Dźwignie kontrolują hałaśliwą maszynę. O, tu jest ciszej. O, czyli tak jest dobrze. Zaraz wracam, ogarnę to gadu. Okej, już jestem z powrotem. No, proszę bardzo, jak ładnie teraz. Tylko coś się stało. Ojej, a czy to nic nie może chodzić normalnie? <laughs> Okej, <laughs> dzięki. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale... Spadajmy sobie. Okej, nie spadajmy. Idź. W ogóle są dwa rodzaje tych potworów. Jeden to jest ten właśnie Zenek. Nie wiem, czy to już mówiłem wcześniej. Zenek Flappy Joe. Bez swojej szczęki. <laughs> Ma szczękę na sutach. A ten, co teraz mnie goni tutaj po całej mapie, to jest jakiś dziwak. To jest w ogóle Zbyszek chyba. On nie ma w ogóle twarzy. Co ten alkohol robi z ludźmi? No, Zbyszku? Poszedł sobie, spokojna głowa. Lecimy dalej. Nie, stąd przyszedłem. Tam jeszcze nie byłem, w prawo.
Biegiem, biegiem, bo tu coś czyha na nas, coś mam takie złe przeczucia. Złe, złe, złe przeczucia bardzo. O, wow, wow. Uderz ją, uderz ją. Skocz na nią. Yeah, rura. A po co mi rura? Rurku. Tu się zgubić można łatwo, trzeba uważać. Jest niebezpieczne. Au, au, au.
What's happening?
Flashbacki.
What are you doing?
Au!
Let me go! Please, they take me! Nobody ever returns!
No, to lepiej uważać. No jak ładnie. Rurek powstrzymał atak zmutowanych obręczy. O fuck. Zenku! Zenek, mówiłem ci, żebyś tyle nie pił, przedawkował. Kurde, pomóżcie mi, adrenalinę.
Daniel, turn around this instant. You are carrying the shadow with you.
No chyba nie. No chyba nie. Dawaj laudanum, dawaj laudanum. Jezus Maria, Zenek. Czekaj, poskładam cię do kupy. Dam radę, dam radę. Zenek, ty jeszcze możesz to przeżyć. Nie poddawaj się. Już tego chyba nie przeżyję. Cholera, nie przeniosę ci twoich nóg. O Jezus, sorry Zenek. Heh. Nie ma żadnych zadań. O fuck. Co to jest za zadanie? Brama została uszkodzona przez potwora. Masz w ryj Zenka. Nie zbliżaj się do mnie.
Kurde, akurat muszę kończyć. Czemu ja trafiam na najciekawsze momenty, jak muszę już kończyć? 53. Oh fuck. O fuck. Chyba zginę. Patrzcie, Zbyszek. Zobaczył Zenka i uciekł. O, też tak skończysz. Poszedł. Dobra, tym akcentem kończę ten odcinek. Tu się raczej nic nie będzie więcej działo. Poszedł sobie. A więc komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Zenek, nie podnoś się. Ty też się mógłbyś pożegnać. Coś ty już nie dasz rady. Nara. Jeszcze mam takie info małe. Jutro jadę na działkę i prawdopodobnie nie będzie mnie tydzień w domu, więc nie będę w stanie nagrywać odcinków kolejnych. Nie jestem w 100% pewien, czy na pewno tydzień mnie nie będzie, ale wolę uznać, że tak, bo wtedy nie będzie żadnych nieprzyjemnych niespodzianek, a wręcz przeciwnie, może być jakaś przyjemna niespodzianka, że wstawię filmik wcześniej, bo nagle wrócę sobie w połowie tygodnia, o, w ten sposób. A więc do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się.